Witamy w pierwszym odcinku Polskie rozmowy w Brazylii, serii, w której odkrywamy obecność polskiej kultury daleko od naszych granic. Dzisiaj spotkamy się w Kurytybie, stolicy stanu Paraná na południu Brazylii. To miasto liczące ponad 2 miliony mieszkańców jest znane z wielokulturowości, a wśród jego mieszkańców szacuje się, że między 400 a 600 tysięcy osób może mieć polskie korzenie. Naszym dzisiejszym gościem jest Lourival de Araujo Filho, osoba bezpośrednio niezwiązana z Polską przez pochodzenie, ale głęboko zanurzona w polskiej kulturze przez swoje wieloletnie zaangażowanie. Jako kluczowa postać w największym polskim zespole folklorystycznym poza Polską, Lourival przynosi ze sobą cenne doświadczenia i perspektywy, które rzucają nowe światło na polskość w Brazylii. Przez naszą rozmowę pragniemy przybliżyć słuchaczom nie tylko piękno polskiej kultury, ale też rozwiać niektóre mity i niejasności związane z polskim dziedzictwem w tej części świata.
Jestem Lourival de Araujo Filho, jestem prezesem zespołu Wisła. W zawodzie pracuję jako nauczyciel, tylko że jestem osobą odpowiedzialną za udział edukacji dla niepełnosprawnych oraz dla mniejszości w Brazylii, to znaczy dla Indianów i dla czarnych przede wszystkim w stanie Parana.
Pięknie. Powiedz nam proszę, Lori, gdzie nauczyłeś tak dobrze mówić po polsku? Czy ktoś z twoich przodków przyjechał właśnie z Polski do Brazylii? Jak to wygląda? Jaka jest twoja historia?
Bardzo ważne, ja nie mam korzeni polskie, jestem Brazylijczykiem. Moja mama została zaadoptowana przez Polaków, jak była mała, jak miała 11 lat. I dlatego po prostu jak się urodziłem, oczywiście urodziłem się wśród Polaków, możemy tak mówić. A język polski nie nauczyłem się w domu i w roku 2003, zaraz po ukończeniu studia o historii na Uniwersytecie Federalnym z Parany, ja pisałem do rządu polskiego i dostałem wtedy stypendium na naukę języka polskiego w Krakowie, na UJ i też stypendium na studia doktoranckie z historii też na UJ. I tam właśnie się nauczyłem mówić po polsku.
I powiedz nam, jak dorastałeś w domu, to Wśród tych Polaków, jak to wyglądało? Czy to było w Kurytybie, czy to było gdzieś na kolonii? Jak wyglądało twoje dzieciństwo?
Mój dzieciństwo zawsze było w Kurytybie. Między Polakami tak oczywiście, że mieliśmy ja z bratami, bo jesteśmy sześć chłopców i zawsze była kultura polska. Oczywiście nie tak jak w Polsce, inna kultura, to trochę mieszana z brazylijską kulturą w domu, zawsze to było. I tylko że nie zrozumiałem za bardzo, dlaczego tak była taka kultura tutaj w Brazylii, bo nie znałem historii całą wtedy. Mama mało to mówiła o tym, a było potrzebne po prostu, jak miałem 18 lat, kiedy dostałem zaproszenie, żeby zacząć tańczyć w Wiśle.
I powiedz mi, czy dużo ludzi jakoś wokół ciebie tam mówiło po polsku? Bo Kurytyba jest uważana jako stolica polskości, tak? Czy miałeś styczność z innymi, co mówią po polsku?
Ciekawy, dziadek Jan Sowa oczywiście mówił po polsku, ale też nie miał za bardzo z kim mówić po polsku. I było bardzo rzadko mówiono po polsku między dziadkiem a mamą, czy z tatą i w ogóle, nie? A no to miałem mało kontaktu wtedy z językiem. W Kurytybie jeszcze są oczywiście ludzie, którzy mówią po polsku i dzisiaj na przykład nie jest ciężko znaleźć ludzi, którzy mogą po polsku mówić i mówią po polsku.
I jak to się stało, że chciałeś kontynuować ten język polski, że tak wciągnąłeś się głębiej w to wszystko? Dlaczego?
Cała miłość do kultury polskiej pomagało, żeby po prostu ulepszyć mój język polski. Jak to było? Jak pojechałem do Polski na studia jeszcze, okazało się, że ja szukałem w Krakowie zespół ludowy i na moim uniwersytecie, to znaczy na UJ w Krakowie, był bardzo dobry zespół Słowienki. A tam poznałem młodzież bardzo ciekawa i ta młodzież była po prostu moja rodzina w Polsce. Ja tam byłem sam i okazało się, że miałem z kim rozmawiać po polsku codziennie. I nawet na początku, kiedy ja nie mówiłem praktycznie nic po polsku, ludzie mnie pomagali bardzo dużo. I nawet jak były tam spotkania, zawsze było tak, że ludzie zaczęli rozmawiać ze mną po polsku. I coraz lepiej to było i uważam, że ten pierwszy rok, który byłem w Polsce i w Słowiankach, to był moja najlepsza szkoła językowa.
I powiedz mi, czy to był taki szok kulturowy, jak wyjechałeś? Jak to wyglądało? Umiałeś coś mówić po polsku? Czy trudno było? I czy Polacy byli otwarci, jak tam wyjechałeś?
Od pierwszego dnia musiałem coś próbować mówić po polsku.
W szkole, to znaczy na zerówce, możemy tak mówić, na ujocie, w mojej grupie było ludzi z 11 państw różnych. I każdy próbował rozmawiać, nie? I troszeczkę po angielsku, ale cały czas nauczycielka kazała mówić po polsku. No to od pierwszego dnia po prostu. I to było tak, że coraz więcej dla nas było po prostu fajnie zacząć mówić po polsku i czuć, że coś potrafimy, coś możemy mówić dalej. I uważam, że to była bardzo dobra szkoła też. Okazało się, że ja miałem trochę przewagę, bo miałem zespół w Krakowie, a inni koledzy tam po prostu skończyli lekcję i do hotelu, do akademiku, a ja nie, ja miałem jeszcze zespół i przywiązało się po prostu kultura, którą kochałem, którą już w Brazylii poznałem troszeczkę, to znaczy kultura folklorystyczna, ludowa, a z kulturą ludową, którą uczyłem się w Polsce. Więc miałem tematy, po prostu mówić Polakom, jak to było w Brazylii z folklorem i oni byli bardzo ciekawi. No to wszystko pomagało po prostu spróbować mówić i mówić o historii, o kulturze i o folklorze.
A więc można powiedzieć, dla chcącego nic trudnego, tak?
Tak jest, dla chcącego nic trudnego.